Barbara Cash, mama Matty'ego. Jakie emocje związane z debiutem syna? Kto się bardziej denerwował? Matty czy pani?
Ja. <laughs> Ja zawsze się denerwuję, jak mój syn gra, bo ja chcę, że najlepiej wygrał dla Polski, ale dzisiaj bardzo dumna byłam z niego. I my wszyscy bardzo szczęśliwi byliśmy.
Wyjątkowy dzień dla pani, dla Matty'ego, dla całej rodziny. Zagrał nie taki normalny, regularny mecz, ale zagrał dla Polski od pierwszej minuty.
To bardzo dobrze było. Ta. I mówiłam, że bardzo mnie dumna byłam dzisiaj też z niego.
A sam mecz podobał się pani? Dobrze zagrał Matty?
On zawsze dobrze gra. 100% daje, jak gra cały czas.
Widzieliśmy też, słyszeliśmy, że dobrze zaśpiewał hymn. Obiecywał, że się nauczy i to było widać. To pani zasługa? Pani uczyła Matty'ego polskiego hymnu?
Ta, ja uczyłam jego, ta. Śpiewaliśmy w domu i ta, bardzo dobrze śpiewał, ja myślę.
To teraz lekcje języka polskiego.
Ta lekcja języka polskiego będziemy uczyć się może 2 razy w tygodniu. Ta, to dobrze będzie.
Będzie dobrze. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.